Cześć, tu Feniks 54 Ninja! A dzisiaj jest naprawdę bardzo ciekawy odcinek, ponieważ udało mi się wbić cały karnet tutaj za te koronki i mamy trzy skrzynki. Więc odcinek zapowiada się ciekawie. Okej, zaczynamy od tej. Zachęcam, że zostawienia łapki w górę, subskrypcji, lecimy po 20 subskrypcji. Okej, pyk, mortar i 9 rakiet. Okej, mamy kolejną skrzyneczkę. 3 gemy, 18 aureolek, 23 barbariansy, 9 rakiet i freeze odblokowany, więc fajnie. I mamy ostatnią skrzynkę. Otwieram. Dwa tornada, 3 Dark Prince i 4 Pekkę. Fajne. Fajna skrzynka, dlatego że Pekki używam w deku. Tego Ice Spiritsa to ja tutaj nie mam, tylko tak po prostu włożyłem, to chciałem zobaczyć, czy jest dobry, ale wolę Firewalla. Dobra. Pyk. To ulepszę sobie właśnie teraz Pekkę. Okej, jeszcze 700 golda, to sobie wezmę na... Aha, nie stać mnie na ulepszenie Dark Prince'a. To wezmę sobie, ulepszę Tornado. I może jeszcze na coś mi będzie stać? Na jakieś ulepszenie? Nie. A nie. Tutaj na tą śnieżkę i na Ice Spirits. Okej. Okej, mamy. Szkoda, że nie wydropiła nam legenda, no ale niestety, no. Okej. Aha, czyli on wystawił tego, to ja wystawię tak. I Pekkę. Pyk. I Pekka tam wraz z nietoperzami po Night Witch zabiły tamtego Prince'a. Ajajaj. Szkieletonki wystawił, ale i tak jest dobrze. Dobra, wezmę na tego Wizarda, ten jest naprawdę niebezpieczny. O! Dobra, trochę te szkieletonki nam obiły tą wieżę.
Szkoda, no to Walkirię wystawił. Okej, ja sobie tutaj moje konta, jego mega miniony. Dobra, moje wygrały. No i tam trochę może obiją wieżę. Tak. Raz. Okej, tutaj muszę wystawić defensywnego Pekkę. Okej. Dobra, tutaj bomberka. Dobra, jakoś tam to idzie nam. Jakoś mi tam idzie, to spoko nawet. Mam taką troszeczkę małą kontrę, aj. Ale dobra. Okej. Night Witch może obije troszeczkę tą wieżę? Tak, te nietoperze jej ładnie obiły wieżę. A Fireballa na niego, pyk. Pyk. Okej, pyk. O, ale Baby Dragon ładnie się przyjął. To zniszczył te wszystkie szkieletonki. Czy będzie winek? Chyba tak. Jak ten Pekka raz uderzy. Tak, uderzył raz, fajnie. Pyk. Pyk. Dobra, pyk, fireball i pyk. Mamy winka. Więc fajnie. Silver cześcik. Okej, zagram sobie ostatnią gierkę. Pyk. Pyk.
Okej. On nie gra, więc tutaj będzie winek na 100%. A jednak gra. Nie, nie wiedziałem, ale dobra, już przegrał na stówę. Dobra, mamy winka. Jest fajnie. I mamy jeszcze nagrodę. Może Ice Spiritsy wezmę. To dobrze, jeszcze może zagramy sobie ostatnią gierkę. Jak wam się uda wygrać, to będziemy mieć Epic Chesta. To właśnie nie spojrzałem, że będziemy mieć Epic Chesta. Ale mi się wydaje, że to będzie trudna gierka. Okej. Fajnie nam to wyszło. Dobra, jeszcze tutaj tą Night Witchkę puszczę. No fajnie. Ta kontra nawet fajnie wychodzi teraz. Jeszcze niech te nietoperze zabiją tego Ice Wizarda. Fajnie. Okej. Oj, aj. Dobra. Nie wiem, dobrze, że te szkieletonki nie wszystkie poleciały na Prince'a, to tak to by lipa była. O! Uderzył raz, dwa. Okej, mamy drugą wieżę. Chyba jeszcze ten baby jakby dwa razy. A i nawet nie uderzył, szkoda. Dobra, na Huntera wezmę szkieletonki. A tutaj Pekkę. Tak. Troszeczkę tych szkieletonków, no ale one... Dobra, Walkirie to raz. Dwa. Jednak wystawił szkieletonki, ale dobra. Mega miniony, wszystko to załatwią. Pyk. Wezmę Night Witchkę.
Fajnie, bo jakby Fireball zniszczył Huntera, zniszczy. Pyk. A, prawie. Dobra, teraz fajnie by było się obronić przed tym atakiem, to jest naprawdę spory. Dobra. Obroniłem się. Jeszcze mam 13 sekund. I wygrałem, więc fajnie. Z emotkę pokażę. Ok. Golden chestik. Wezmę już od razu, żeby odblokowywać. No i mamy Epic Chesta, z tego co się nie mylę. Ok. O, Bowlera odblokowałem. 2 PK, Baby Dragony 2 i 14 wallbreaków. Jeju, szkoda, że nie 14 Baby Dragonów. Ale będę mógł sobie chociaż w klanie te wallbreakersów sobie zamienić na Baby Dragona, to jakby ktoś chciał w klanie, to może sobie zamienię. To dobrze. Ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia. Cześć!